Witam, dobry wieczór. Dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak zrobić intro w telefonie z Androidem. Pamiętam, że pokazałem kiedyś takie intro z telefonem Androidem, ale dzisiaj pokażę wam jeszcze raz kolejne intro. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, więc pokazuję najpierw końcowe. Najpierw trzeba wybrać muzyczkę. Patrzcie. Czy będzie dobrze, dobra muzyczka? Patrzcie. Zobaczcie, czy będzie. Uuu, pięknie. To jest tak. Nie trzeba nic zapisywać, bo to będzie końcowe. Ale zrobię jedno i to samo intro. Więc patrzcie. Kolejnym krokiem jest naklejka. Możemy ją zwiększać, możemy ją powiększać jak chcemy. Możemy ją przesuwać. Możemy ją przesuwać, możemy ją... Patrzcie. Patrzcie. Patrzcie, że to wygląda tak, jak pokazuję.
Możemy dodać na przykład, bo były święta, na przykład takie różne właśnie fragmenty. To jak już mamy gotowe, to możemy przesunąć. Możemy przesunąć sobie ten. O. Widać? Widać. Teraz tekst. Napiszę tylko Maciej Kwiatkowski. Już było zapisane. I teraz zobaczcie, możemy tekst sobie przesunąć. Zrobić tak, biały. Żeby równo było, zmniejszyć kolorek. O, pięknie. Przesuniemy sobie tutaj na bok trochę ten kolor, ten. I patrzcie, jest gotowe intro. Mm. Intro gotowe. Sprawdzamy. Muzyka odpowiednio głośno, więc to zmazujemy. To zmazujemy i już gotowe będzie intro. Tylko witam, zobacz. Witam. I patrzcie, jeszcze raz pokazuję wam, że to działa.
I teraz można zapisać. Można sobie przyciszyć muzykę lub nie. Ale ja chcę zapisać. Tak, zapisujemy i zobaczymy, czy to dobrze nam zadziała. Teraz, kiedy intro jest gotowe,
Pożycz nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wypełnij formularz na moja pożyczka kropka p l.
reklama, reklama, więc przepraszam, że można sobie zapisać te YouTube, ale ja tutaj zaprezentuję jeszcze raz nowe intro, więc patrzcie, jak to będzie wyglądać.
Pożycz nawet do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wypełnij formularz na moja pożyczka kropka p l.
Przepraszam z reklamy. I gotowe intro można sobie zapisać. Zapiszemy w wersji roboczej. Gotowe intro. Zapiszemy w wersji roboczej. Gotowe intro. Tak. Nie teraz. Nie, nie teraz. Zamykamy. I sprawdzamy. Możemy sprawdzać. Patrzcie, sprawdzamy to intro w programie. Zapisane w naszym programie od e, re, reklamy, reklamy. Patrzcie, reklamy są. Patrzcie, są reklamy. Więc patrzcie, to są nasze reklamy.
Reklamy to są nasze. Zobaczymy. Przepraszam za reklamy, albo za jakieś, że jakieś są problemy. Sprawdzamy te intro. I zobaczcie, jak to wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Ser. Można zamknąć. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć, do następnego odcinka.